Właśnie się przygotowywuję do filmiku, czyli znoszę roślinki. No i patrzcie. <laughs> O, nawet wyszło, ej. Nawet, jaki jestem śliczny. Ale gdzie żeś wlazł? No gdzie żeś wlazł? Tam w gości. Nie wolno tak. Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli i wreszcie minął kolejny miesiąc i możemy zajrzeć do tych roślinek, które żeśmy paciali pastą cytokininową. No i na pierwszy strzał idzie alokazja, bo tutaj zmiany są najmniejsze, takie wiecie, rokujące, ale no, bardzo skromnie. W każdym razie zaczniemy od tego, że patrzcie, co mi się wydarzyło z alokazją. Ja o tym wspominałam w poniedziałkowym filmiku, że ona jakoś tak dziwnie się zachowuje. Patrzcie, ona jest jędrna, wszystko jest okej, ale jak na nią patrzę, to odnoszę wrażenie, że chyba przed, w trakcie i po treningu troszeczkę chyba za dużo jakichś, wiecie, elektrolitków wpadło, co? <laughs> Bo ona jest taka napompowana aż w sobie, aż ją wygina. I odnoszę wrażenie, że trzeba tutaj zmienić nawożenie totalnie, w sensie zmienić je na zasadzie wincy wody, kobieto, wincy wody, bo tutaj jakby odnoszę wrażenie, że po prostu nadmiar minerałów, które ona przyjmuje, choć nie wiem, według mnie nie powinna przyjmować nadmiaru, to ją aż tak po prostu wygina, wykręca, albo nie wiem, co tutaj zachodzi, bo no dziwnie to wygląda. W każdym razie przejdźmy w takim razie tutaj do tego, po co żeśmy się spotkali. Już kręcę doniczką, bo tu właśnie w tym miejscu jest jedno z trzech oczek, które żeśmy pobudzali. No patrzcie, jaki pączku. O Jezu, Tosieńko. Skacząca pchełełko. Mami, jaki pączek? O, a to co? O, mogę karamzytku? Nie możesz, Tosieńko. Ty, a to co jest? Coś tu dziwnie niucha, ja ci powiem. Co ci tam niucha? Co ci nie pasuje? No mami, no nie wiem, no ci powiem jakoś tak. O, dobra, a tu co odstaje? Tośka. <laughs> Nie jedz tam nic. No, także patrzcie, jakiego mamy tu ponczula. Patrzcie z moim pazurem. No jaki grubas. No grubas. I mówię, patrzcie, tutaj coś tu jednak z niego kiełkuje, coś tu się dzieje. Więc w końcu coś ciekawego na tej alokazji, no nie? No tak, zerknijmy sobie na drugiego. Czekajcie, tylko trochę odsunę tego trupa. Może tu?
Dobra, będzie. Tu jest druga taka bulwka. Patrzcie, tutaj też coś z niej wystaje. Widzicie? Nie jest źle, zaczyna się robić ciekawie. Ja wezmę pensetę i pozdejmuję, wiecie, później te suchości. Może to trochę pomoże. Tak, a w tym najwyższym może i też by się coś działo, gdybym właśnie pozdejmowała te suszki. O, widzę, że one teraz nawet trochę lepiej chcą odchodzić, bo ja miesiąc temu, wiecie, próbowałam pozdejmować te suszki, ale one nie chciały w ogóle schodzić. To był dramat. To był dramat. No, także tu się w końcu zaczyna coś dziać, w końcu coś będzie można więcej coś zobaczyć na tej alokazji, no nie? Zobaczymy, czy to był bardzo durny pomysł, trochę durny pomysł, czy wiecie, <laughs> czy jednak fajny pomysł. No i patrzcie, bo miesiąc temu mogliśmy też zauważyć bejba, takiego zacnego tutaj, takiego grubasa, bo to jest pierwszy bejbuś, który był. To jest ten listek, który widzieliśmy w zeszłym miesiącu, on już trupi. Tu jest jakiś tam drugi. <clears throat> Taki właśnie o, lichutki jestem, cieniutki. A natomiast cały ten bejbuś, zobaczcie, mamy w nim jednego listka, drugiego listka, tu trzeciego listka, to już jest taki zacny listek i tu patrzcie, idzie nam nowy listek. Można? Można. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo. Gdzie jest mój pilot, matka? Ja bym chciała wiedzieć. Dostaw moje skyry. Musisz teraz pilota szukać? Koniecznie. Tu mam papier. On specjalnie leży poza kadrem, żebyście nie musieli na niego patrzeć, ale to jest papier, bo jak włączam sobie nawilżacz powietrza, znaczy zazwyczaj jak podnoszę kopułę, żeby dolać wody, to coś mi pokapie, więc mam, wiecie, papier, nie? <laughs> I sobie leży. <laughs> No, więc jak widzicie tutaj u alokazji, no naprawdę jest spoczko. No patrzcie na tego bejbka, no. No elegancko. Wcześniej te bejbki to były, mówię, takie liche, takie nic. I wiecie, i to zazwyczaj umierało i dupa z tego była, tak? A teraz jaki tutaj? No. A może ja powinnam zwiększyć nawożenie? Powiem wam, że zrobię test, co nie? Sprawdzę to później, co tu jest za pH i co tu jest za EC i przemyślę to, czy dawać więcej wody, bo może to jest tak, że mnóstwo po prostu minerałów zżera ten maluch, bo to rośnie jak głupie, patrzcie, no widzieliśmy się troszeczkę ponad miesiąc temu i były chyba dwa listki, a teraz proszę, nie? Także zapieprza, tak? Także może jemu po prostu brakuje. No to, że takie rzeczy się dzieją, wiecie, to są stare liście, tak? Tu patrzcie, ten trup, którego zabrałam, no to mnie nie dziwi. Dziwi mnie tylko to, co ona jest taka wygięta, nie?
<laughs> Co tu zaszło? O co tu chodzi? No, także wydaje mi się, że alokazja w końcu, wiecie, daje nam Tosieńko, nie ma tam pilota, przestań skakać. Nie wiem, gdzie jest twój pilocik. Jezu, mami, no ja muszę włączyć Netflixa, no, bo Psi Patrol ma się zacząć. Każdy ma swoje problemy, nie? Mi się alokazja wygina, a ona nie może znaleźć pilota. Netflixa, Psi Patrol. Pewnie, jasne. No, także cieszy mnie to, że u tej alokazji coś tam w końcu z tych bulweczek zaczyna się dziać, bo już odnosiłam wrażenie, że nie wydarzy się tu nic, no ale ten pąkul, o ten, no jaki to jest grubos! <laughs> Ja tu liczę na dużo, <laughs> grubasku. No i monstera, to jest ta sama monstera, <laughs> jak wam pokazywałam, że wlazła w gości. Takim oto korzonkiem, ładnym, zacnym, ale nie da się go wygiąć, żeby go włożyć tu. Także lipa, niestety, będę musiała zwracać większą uwagę na to, gdzie ona się pcha, nie? Gdzie ona lezie. No i słuchajcie, tutaj z pobudzanych, jakby to zacząć, od czego by tu zacząć? No może zacznijmy od nowych listków, bo tak, tutaj w tym jednym oczku, które pobudzaliśmy, to jest już tutaj, pokazuję ręką, to co dotykam, to jest to, co nam wyrosło i najnowszy listek jest taki, bardzo ładny. Ej, naprawdę bardzo ładny. Ta monstera ma to do siebie, że ona nie robi jakichś, wiecie, zacnych liści, no nie? O, ona robi o coś takiego, nie? O, coś takiego, takie wiecie, coś tam delikatnie. A ten? No wow, no zaimponowałaś mnie, ci powiem. Tutaj przypominam, jeden z poprzednich listków przypalony przez lampę LEDową, bo liść był wciśnięty w listwę LED, także zmieniłam miejsce i jest elegancko. To teraz postanowiła, wiecie, zaglądać do innych doniczek, co się dzieje. Tutaj mamy drugi pobudzany, prawda? To wszystko nam wyrosło. I najnowszy listek jest tutaj. O, taki. O, widzicie, mówię. Takie tam coś tam, nie? <laughs> I to jest u niej, wiecie, dość normalne, tak? Takie, znaczy wiecie, mi to pasuje, tak? Bo przynajmniej ona nie ma zbyt dużo bieli, czy nie będzie tego odrzucać, to jest takie, wiecie, spontaniczne, takie delikatne, tak? Ale jest. Także tutaj właśnie taki listek. Upewniam się, czy niczego nie kłamię, ale nie, to jest ten, dobrze. No to teraz poszukajmy, bo przecież to jest nie wszystko. Aha, okej, dobra, słuchajcie. Zmieniłam miejsce, zresztą co było widać już w kilku filmach. Przesuń się. Nie przesuniesz się. Dobrze, trudno. <clears throat> Zmieniłam miejsce właśnie ze względu też na to, żeby może ona miała więcej światełka. Na to liczyłam, żeby właśnie pobudzić te dwa dodatkowe oczka, które coś tam by chciały, ale wiecie, nie po drodze im, nie? <clears throat> No i właśnie tutaj, <clears throat> przepraszam, mam straszną chrypę. Tutaj w tym miejscu O tu, staram się to jak najlepiej pokazać, ale gubię tą ostrość. Tutaj w tym miejscu, patrzcie, <clears throat> prawie nic się nie wydarzyło. Tak? To było takim maleństwem i wciąż jest takim maleństwem. Natomiast tutaj ten taki kikutko, którego ja smarowałam właśnie od strony spodniej, patrzcie, tutaj też praktycznie nic się nie dzieje. Także mamy 2 do 2, no nie? Dwa, które zapierdzielają i dwa, które się ociągają. Po dwa oczywiście na dwóch osobnych roślinach, co nie? Tu jest osobna roślina i tu. Także wiecie, nie paciałam jak głupia czterech oczek na jednej, żeby obciążyć, tylko po dwa, tak wiecie, delikatnie. Także no tutaj no niestety niewielką to różnicę zrobiło, widzę, jeżeli chodzi o światło. Może to nie chodzi o światło, bo jeszcze wciąż nie przetestowałam, żeby dać jeszcze więcej EC. Jakoś tak, wiecie, bo patrzę sobie po całej roślince i myślę sobie, jest dobrze, nie? Nie wygląda na jakąś tam zabiedzoną, zamarniałą i jakoś tak nie odnoszę wrażenia, żeby to EC powinno być większe, ale może jednak powinnam się zmurzyć i monsterze właśnie podawać coś więcej, żeby to te dwa o miały, ja wiem, więcej siły, żeby roślina była, wiecie, no nie wiem, tak sobie głośno myślę, tak, bo nie wiem, co mam tutaj zrobić. Może wy mi powiecie, to dać więcej wincy, czy nie dać? Nie wiem, no. Ale jak widzicie, cała ma się super. Mówię, jeden listek na miesiąc, każda z nich robi, prawda? Bo co się spotykamy co miesiąc, to mogę Wam pokazywać po nowym listku. Także wiecie, wydaje mi się, że w pewien sposób jest bardzo okej. Na razie pokażę Wam tak. Tutaj mamy aglaonemkę i tutaj ten taki właśnie boczny przyrościk z tą rurą, z tym nowym listkiem tam z tyłu. To jest właśnie to, co żeśmy pobudzili, to, co nam wyrosło. Teraz odstawiam. O, i patrzcie, mamy tutaj jeden z nowszych listków, to nawet czuć, jaki on jest delikatny. Poza tym patrzcie, jak błyszczy. Także 100%, że to jest coś nowego. I patrzcie od razu, jaką też mamy rureczkę, dużą, ładną, jak ładnie się poprzednie listki wybarwiają. Ale co zauważyłam, a to może jeszcze, zanim co zauważyłam. Tutaj u mamusi też jest rureczka, taka bardzo tycia, o tu w tym miejscu. No jak widzicie, mamusia też tutaj nowy listek, widać od razu, pięknie się błyszczy, ładnie wybarwiony, mamusia też ma się dobrze. Ale co zauważyłam, bo może i Was spotyka taki problem, już pokazuję. Widzicie kropelki wody na niej?
Nie ma ich dużo. Nie ma ich dużo. Są w kilku miejscach. O, na przykład tutaj, prawda, jest kropelka, tu jest kropelka, tu jest kilka kropelek. Patrzcie, widzicie? To nie oznacza żadnego szkodnika, ani prawdopodobieństwa, że będzie szkodnik. To jest takie samo prawdopodobieństwo, że jak wstaniecie, to się potkniecie. Możliwe? Możliwe, ale wiecie, to o niczym nie świadczy. W każdym razie mity krążą w internecie, że jak są takie kropelki, to na pewno to oznacza jakiegoś szkodnika i roślina, wiecie, coś robi, nie wiadomo co, ale to oznacza, że to jest szkodnik. Nie, kochani, to oznacza, że mojej aglaonemie jest za gorąco. Jest zbyt dużo światła i ona sama z siebie za bardzo się nagrzewa. Tak, bo światełko na nią bije, roślinka wytwarza, wiecie, energię i tak dalej i jest jej po prostu za gorąco, przez co ona się poci jak się da, że tak powiem, co nie? To takie, wiecie, najbardziej obrazujące, więc muszę kochanej aglaonemce znaleźć zdecydowanie inne miejsce, bo w tym jest jej zbyt jasno, zbyt gorąco, co nie? W sensie tu idzie i gorąco, i światło razem, co nie? <clears throat> Więc jakby zdecydowanie muszę znaleźć jej inne miejsce, żeby już przestała się tak pocić, więc zmienię to miejsce już dziś i zobaczymy sobie za miesiąc, czy to zniknęło, co nie? Ja nie będę tego wycierać, bo jakby no, to żadna jest wiedza przydatna, jak ja wytrę i powiem, o patrzcie, zniknęło. Nie. <laughs> Tak jak teraz nie wytarłam, a mogłabym wytrzeć i powiedzieć, patrzcie, jest cudownie, nie? Ale tak byście się nie dowiedzieli, że może kiedy wasza aglaonema właśnie też się poci w takie tutaj o kropeczki, może być ich więcej, może być ich mniej, ale że się poci, to może po prostu przemyślcie, gdzie by ją postawić. W ciutkę ciemniejsze miejsce, w ciutkę, wiecie, oddalone właśnie od światła, to już spowoduje, że będzie jej chłodniej, bo jak macie w domu, jak ja, tropiki, 28 stopni, no to ciężko Wam będzie znaleźć chłodne miejsce, ale łatwiej będzie Wam już znaleźć mniej oświetlone miejsce, prawda? Światło musi być, ale wiecie, żeby tak nie napieprzało na nią. No, także tutaj jak widzicie u aglaonemki też jest cudnie, też jest słodko, jest uroczo, ona sobie rośnie. Wiadomo, że to nie jest, wiecie, nie wiadomo jak ogromny przyrost, ale jest wszystko pozytywnie i to mnie właśnie, widzicie, cieszy. Też patrzcie, żeby nie było, prawda, przesadzone już jakiś czas temu. To też już zresztą było widać na którymś tam filmiku, <laughs> że ogarnęłam, tak już nie jest w tym słoiku, już jest posadzona, jest pięknie. No, także kochani, dzięki, że byliście tutaj ze mną dzisiaj zobaczyć kolejny miesiąc z rzędu, co tu słychać u tych naszych pomazańców. <laughs> Mam nadzieję, że czujecie się zainspirowani do paciania i do obserwowania, tak jak ja. A na tą chwilę życzę Wam pięknego, cudownego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Pa!